Na te radia, a w tej chwili no, każdą wolną chwilę w zasadzie spędzamy na testach. SQ3 Irena Zygmunt, SQ7 Olga
No, geriatria dostanie szału.
Dokładnie.
Tadeusz Henryk.
SQ7 Olga Tadeusz Henryk, SQ3 Irena Zygmunt. Rewelacja. Muszę Ci powiedzieć, że bardzo ładnie. Super. W tej chwili
Tu właśnie pokazujemy, jak radio analogowe odbiera sygnał DV, także tylko szumy, szumy, jeszcze raz szumy.
mamy odsłuch w tej chwili na ręczniaku, jak wygląda transmisja DV na analogowym radiu.
<laughs>
A dla słuchających na FM-ie, no nie wygląda to za ciekawie.
Przemiennik się zbudował.
Zepsuliśmy przemiennik po prostu, haj haj. <laughs> SQ7 OTH, SQ3IZ.
SQ3 IZ, SQ7 OTH. Dokładnie, no w tej chwili przemiennik po prostu zwariował i zaczął nadawać jakieś piski, trzaski. No w ogóle nie wiadomo, co to jest.
W każdym bądź razie dla mnie tutaj 5.9, bardzo ładnie, rewelacja. Dobra, oddam tutaj Witka.
Nie, ja muszę zobaczyć, czy się materiał nagrał, bo mieliśmy telefon od Maćka SP7 Tadeusza Ewa, który miał zadzwonić i zadzwonił. Także przerwał nam akurat nagrywanie i nie wiem, czy ten plik, który nagrywaliśmy 10-minutowy, został zapisany. Także na chwilkę przerwę i posprawdzam, czy to całe, co nagrywaliśmy, dało radę się nagrać. Także ja na chwilkę rozłączam i...